Pierwsza z dwóch części na temat kwasów nukleinowych. Na pierwszej części będę omawiać D N A, a na drugiej R N A. Zaczniemy sobie od krótkiej historii. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku ten pan, y, Johann i tak dalej, nie będę kaleczyć tego języka, y, pracował na spermie łososia i udało mu się odseparować jakby czysty kwas nukleinowy od tam innych zanieczyszczeń, jakichś tam białek. I właśnie jego badania, y, pozwoliły na potwierdzenie jakby, że kwasy nukleinowe są bogate w fosfor. Genom, czyli taka kompletna informacja genetyczna dla danego osobnika, gatunku, organizmu. Czyli genom to jakby całość, cały taki pasek D N A, a gen to po prostu są odcinki D N A. Zdecydowana większość genomów składa się z kwasu deoksyrybonukleinowego, w tym genomów, y, zwierzęcych, ludzkich. Genom może być zbudowany z R N A tylko u niektórych form wirusów. Taki genom możemy sobie podzielić na genom jądrowy, zawierający się w jądrze komórkowym, albo na genom mitochondrialny w mitochondrium. I taki genom mitochondrialny może mieć jeszcze taki skrót M T D N A. Genom jądrowy zawiera zdecydowanie większą ilość D N A niż genom mitochondrialny, ale nie będę tutaj podawać liczb, bo można się spotkać z różnymi informacjami na temat tych liczb. Jest to po prostu bardzo duża liczba w stosunku do mitoch-, mitochondrialnego. W jądrze komórkowym komórki znajdują się chromosomy, które właśnie są zbudowane z genomu jądrowego. Nukleotyd, czyli taka najmniejsza cząstka, która buduje kwasy nukleinowe. Tutaj mamy strukturę podwójnej helisy, jedna nić, druga nić. I tymi kropkami zaznaczyłam pojedyncze nukleotydy. Tu mamy jednego nukleotyda, drugiego, tutaj trzeci, czwarty, piąty, szósty. Właśnie te dwa nukleotydy łączą się razem za pomocą wiązania wodorowego i taka para nukleotydów nazywa się parą zasad, w skrócie P Z. Tak bardziej profesjonalnie to nukleotyd jest to monomer, a podwójna helisa to jest polimer zbudowana właśnie z monomerów, czyli nukleotydów. Nukleotyd może być albo deoksyrybonukleotydem, który znajduje się w D N A, albo może być rybonukleotydem znajdujący się w R N A. Ale tutaj myślę, że rzadko są używane te dwie wersje, częściej jest po prostu używany jako nukleotyd. To teraz budowa takiego nukleotydu, czyli tej jednej takiej kropeczki tutaj zaznaczonej. Trzeba pamiętać, że kwasy nukleinowe to są przede wszystkim cukry, pentozy, a pentozy dlatego, bo w ich strukturze znajduje się pięć atomów węgla, oznaczonych jako od jeden prim do pięć prim. jeden prim, dwa prim, trzy prim, cztery prim, pięć prim. Sama nazwa deoksyryboza wzięła się stąd, bo przy węglu dwa prim Zamiast grupy hydroksylowej, czyli posiadającej O H, mamy zastąpioną ją przez wodór. Przy węglu jeden prim mamy zasady azotowe adenina, cytozyna, guanina, tymina. Tutaj są ich struktury. I tak, adenina i tymina łączą się za pomocą dwóch wiązań wodorowych ze sobą, cytozyna z guaniną za pomocą trzech wiązań wodorowych. I tutaj cytozyna i tymina to są pirymidyny składające się z jednego pierścienia w ich budowie, a adenina i guanina to są puryny składające się z dwóch pierścieni. Pod nazwą grupa fosforanowa kryją się aż trzy cząsteczki reszty kwasu fosforanowego pięć, który odpowiada za elektroujemność całego kwasu nukleinowego oraz za jego kwaśny charakter. Jeżeli mamy nukleotyd z pentozą, z zasadą azotową oraz z jakąś grupą fosforanową, mamy właśnie do czynienia z nukleotydem, a jeżeli pozbędziemy się tej grupy fosforanowej, reszty fosforanowej, to mamy do czynienia z nukleozydem. Nukleotyd mamy resztę kwasu fosforowego, pentozę oraz zasadę azotową, a nukleozyd to jest pentoza oraz zasada azotowa. W takim standardowym nukleotydzie w łańcuchu D N A występuje tylko jedna reszta kwasu fosforowego pięć i to jest wtedy monofosforan. Jeżeli w nukleotydzie występują trzy cząsteczki kwasu fosforowego pięć, to jest to wtedy trifosforan, który będzie brał udział w wyniku polimeryzacji, czyli syntezy kolejnych nukleotydów w łańcuchu D N A. I tutaj w tym miejscu będą się odłączały te dwie reszty fosforanowe i z tych dwóch reszt fosforanowych będzie nam wychodził pirofosforan. dwa prim oraz pięć prim oznaczają węgle, do którego albo podłączona jest zasada azotowa w przypadku dwa prim, albo reszty kwasu fosforowego w przypadku pięć prim. W przypadku innych zasad azotowych nazewnictwo będzie takie samo, tylko zamiast A będziemy sobie pisać C, G lub T. Kolejny punkt wiązania. I tak, mamy tutaj pentozę i mamy resztę fosforanową i pomiędzy pentozą a resztą fosforanową na niebiesko zaznaczyłam wiązanie estrowe. Pomiędzy resztą fosforanową a kolejną pentozą również jest wiązanie estrowe, więc pomiędzy jedną pentozą a drugą pentozą będzie występowało wiązanie fosfodiestrowe. Fosfo, di, bo dwa estrowe. Pomiędzy pentozą a zasadą azotową będzie występowało wiązanie beta-N-glikozydowe albo N-glikozydowe, tak również się spotkałam, że ludzie tak mówią. Pomiędzy jedną zasadą azotową a drugą zasadą azotową będzie występowało wiązanie wodorowe, które stabilizuje całą strukturę podwójnej helisy, tak, bo jedna nić D N A łączy się z drugą nicią D N A za pomocą właśnie wiązania wodorowego pomiędzy zasadami azotowymi oraz stabilizuje drugorzędowość białka. Narysowałam jeszcze, jak te wiązania będą wyglądały. Mamy tutaj jednopierścieniową tyminę, która łączy się za pomocą dwóch wiązań wodorowych z adeniną dwupierścieniową. Y, tutaj będzie pentoza, pentoza i tutaj też będzie pentoza.
Tutaj na dole cytozyna łączy się z guaniną za pomocą trzech wiązań wodorowych. No i tutaj też mamy pentozę i tutaj też jest pentoza. Jeszcze wspomnę, że wokół wiązania beta-glikozydowego może występować właśnie jego rotacja, która będzie zmieniała położenie zasady azotowej względem pentozy. Dobudowywanie łańcucha, czyli polimeryzacja D N A. Za dobudowywanie kolejnych nukleotydów w łańcuchu D N A odpowiedzialny jest enzym polimeraza. To on właśnie wstawia nukleotydy we właściwe miejsca w tym łańcuchu. I tak, dobudowywanie zawsze idzie w kierunku od pięć prime do trzy prime. Obydwie nici D N A są względem siebie równoległe. I tak, mamy jeden nukleotyd, drugi nukleotyd, wiązanie wodorowe. Tu w tym miejscu będzie się przyłączała kolejna reszta fosforanowa i tutaj mamy kolejne, kolejną pentozę. Pentoza tutaj jako, że jest równoległe, czyli będzie tutaj się przyłączał ten fosfor i tutaj będzie kolejna pentoza. No i tak sobie będzie szło w tą stronę, a to będzie sobie szło w tą stronę. Jeszcze powiem, jaka jest różnica między denaturacją a degradacją. Denaturacja jest to niszczenie wiązań wodorowych między zasadami azotowymi w podwójnej helisie, co przyczynia się do destabilizacji właśnie tej podwójnej helisy oraz zniszczenia drugorzędowości białek. A degradacja to niszczenie wiązań fosfodiestrowych, na przykład przez nukleazy, czyli enzymy zdolne właśnie do przecinania ich. I właśnie te nukleazy możemy sobie podzielić na D N azy i R N azy. Jak wszyscy wiedzą, D N A jest to dwuniciowa struktura, właściwie to podwójna helisa prawoskrętna, gdzie może się znaleźć duży rowek, mniejszy rowek, inaczej też jest nazywana szkieletem cukrowo-fosforanowym. Jednak D N A nie zawsze musi tak wyglądać, bo to, co tutaj narysowałam, jest to B D N A. Oprócz B D N A może występować jeszcze A D N A na przykład, gdzie zasady azotowe będą bardziej upakowane niż B D N A, więc będzie ona krótsza od tego B D N A oraz grubsza. No i będzie ona również prawoskrętna. Czyli mamy A D N A prawoskrętne, B D N A prawoskrętne. No i podam jeszcze przykład Z D N A, gdzie jest ono już lewoskrętne. Z D N A będzie z kolei dłuższe od B D N A, będzie mniej upakowane, czyli te zasady azotowe będą miały większe odstępy niż w B D N A i A D N A oraz będzie cieńsze. Lewoskrętność Z D N A jest spowodowana zmianą konformacji wokół tego wiązania beta-glikozydowego między pentozą a zasadą azotową, bo w A D N A i B D N A mieliśmy konformację anti, a Z D N A mamy konformację syn. Przygotowałam jeszcze pytania z tego całego filmiku. Możecie sobie teraz zastopować i zrobić, a ja pokazuję już poprawne odpowiedzi. Takie będą odpowiedzi. Możecie sobie tutaj teraz zastopować, bo zaraz filmik się skończy i chyba nie zdążycie sprawdzić. A kolejny filmik będzie z R N A, bo teraz był z D N A, więc kolejny będzie z D N A. Z R N A.